Stefan, przede wszystkim gratulacje, bo powiększyła ci się rodzina od naszej ostatniej rozmowy w sezonie zimowym.
Tak, tak i też y, temu zjawiłem się wcześniej w domu. Nie dokończyłem sezonu. Y, w sumie no, są sprawy ważne i ważniejsze, wiadomo, sportowcem, sportowcem się nie jest całe życie, a rodzinę się ma jedną i też y, ile mogę, tyle chciałem poświęcić i być przy żonie, gdy, gdy się nam dziecko rodziło. Także no mogę, jestem dumnym tatą dwóch córek. <laughs> Mam taki mały babiniec w domu. <laughs> Ale wszystko na szczęście są zdrowe, to jest najważniejsze i, i mamy się dobrze.
W taki dość szalony sposób zakończyłeś miniony sezon, ale takim dobrym skokiem w Lillehammer. Na chłodno, jak podsumowujesz minioną zimę?
Cały sezon? No, początek bardzo fajny. Wszystko zmierzało ku bardzo dobremu sezono, sezonowi, tak, tak. <laughs> Później trochę się po, po turnieju czterech skoczni, po tych zawodach w Polsce troszkę się posypała moja forma. Mm, tak nawet, nawet już nie chciałem tego analizować jakoś specjalnie, bo tam po prostu yy, pojawiły się błędy, gdzie ja później na siłę chciałem to wszystko poprawić, a niby nie chciałem tego na siłę robić, ale to się tak nie dało, bo wiadomo, zawody, stres, zawody i ciężko było wyeliminować takie błędy, które nie były jakieś straszne, tylko zabierały metra. Wiadomo, na tym poziomie to bardzo dużo mnie to kosztowało. Wszystko znowu zaczęło się układać w Lillehammer i, i tam naprawdę skoki pojawiały się takie jak, jak przez pierwszą część sezonu, ale no, trzeba było wracać do domu. <laughs>
Specyficznie oglądało się te dekoracje Pucharu Narodu w telewizji?
No, troszkę, no nie powiem, że, że nie było mi, mm, no byłem bardzo wzruszony i, i wiadomo, chciałem tam być, ale z drugiej strony tutaj świeżynka w domu, <laughs> więc yy, cieszyłem się, bardzo się cieszyłem, łzy mi też poleciały, jak siedziałem przed telewizorem, jak, jak widziałem, że, że nasza drużyna wznosi puchar do góry, także no były, były emocje duże.
Tej przerwy za dużo nie było, już ruszyliście z przygotowaniami do sezonu olimpijskiego. Nowe rozdanie, jak tutaj się teraz czujesz w tym okresie?
Dobrze, póki co skoków jakoś nie było na razie dużo, mieliśmy bardzo dużo treningu takiego motorycznego na sucho. Jak do tej pory dwa zgrupowania na, na Igielicie. Dyspozycję tak, jako taką mogę ocenić na, na całkiem niezłą, dobrze się czuję na skoczni, także wszystko, wszystko gra. No zobaczymy, też na razie nie ma co, co gdybać.
Tre...
Zobaczymy, jak będzie.
Trener wprowadził jakieś usprawnienia, czy to jest bardzo podobne do tego, co zas- zaserwował wam przed rokiem?
Jest podobnie, wiadomo, yy, ale podobnie, ale jeszcze większą uwagę zwracamy na, na detale, na sprawy techniczne, także każdy tam ma swoje zadania do poprawy i, i to jest fajne, że tak yy, no, jest zadbany ten trening.
E, Jako najbardziej doświadczony zawodnik wolałbyś tego lata postartować, czy jednak spokojny trening, a starty to tak przy okazji?
No, nie rozmawialiśmy o tym z trenerem jeszcze. Zobaczymy, jaka będzie dyspozycja. Jak będzie fajna i wszystko będzie grało, wiadomo, że tych startów też nie może być za dużo, ale jak najbardziej te ważniejsze to chciałbym, chciałbym wystartować. Ale przede wszystkim liczy się w lecie trening, żeby dobrze przepracować, żeby nogi w zimie dobrze działały.
E, Inauguracja Pucharu Świata w Wiśle, jak to odebrałeś?
Bardzo pozytywnie jest to u nas w końcu na naszej skoczni po raz pierwszy coś takiego, także nic tylko się cieszyć. Ja jestem bardzo zadowolony z tego i mam nadzieję, że wszystko się uda i, i pokażę to w świecie też, że można zrobić u nas, gdzie nie jest jeszcze w listopadzie jakaś super zimowa aura, że można zrobić Puchar Świata. Trzymam kciuki, żeby to wszystko wyszło.
Dzięki, Stefan, i owocnych przygotowań.
Dziękuję.